O poranku, po południu i wieczorem. Niewidzialni FM.
Reklama. Media Accessibility. Transport miejski dostosowany do potrzeb osób z niepełnosprawnością. Media Accessibility. Serwisy internetowe, kampanie społeczne, publikacje. Media Accessibility. Usuwamy bariery w transporcie miejskim. Więcej informacji na temat projektu na portalach grupy Niewidzialni.
Niewidzialni.eu. Ludzkie historie, aktualności, opinie, komentarze. Niewidzialni.eu. Portal nie tylko dla osób z niepełnosprawnością. Dołącz do grona przyjaciół portalu. Znajdziesz nas na naszej klasie i Facebooku. Czytał Tomasz Knapik.
Teletaxi 520 03 30. W maluchu prezent się nie mieści? Zadzwoń. Dla klientów z niepełnosprawnością 10% rabatu. Teletaxi 520 03 30. Najbardziej przyjazna osobom z niepełnosprawnością korporacja taksówkarska w Lesznie. Jak pomóc osobie z niepełnosprawnością w podróży środkiem transportu publicznego? Czy twój kierowca, motorniczy, zna i rozumie problemy osób z niepełnosprawnością? Skorzystaj z pomocy i wskazówek ekspertów grupy Niewidzialni. Więcej informacji na temat projektu na portalu nie tylko dla osób z niepełnosprawnością. Niewidzialni EU.
U nas sezon żużlowy nigdy się nie kończy. Niewidzialni-leszno.pl. Tworzymy świat bez barier. Kibicujemy żużlowcom Unii Leszno.
Reklama.
Niewidzialni FM. Budujemy pozytywny wizerunek osób z niepełnosprawnością.
Przed wyborami. Audycja przygotowana we współpracy ze studiem tyflografiki Tyflograf. Marek Jakubowski, Ośrodek dla dzieci niewidomych w Owińskach.
Nakładka wykonana jest zgodnie z zarządzeniem Państwowej Komisji Wyborczej. Są bardzo takie ostre procedury. Ma określoną wielkość, jest opisana w piśmie Braille'a, ma górny i prawy narożnik jest zagięty, co tworzy taki rodzaj jakby połowy koperty. Następnie są wycięte dziurki kwadratowe. Kwadratowe dziurki są opisane pismem Braille'a. Są opisane 01, 02, 03, tak samo jak z prawej strony dziurek, bo z lewej strony są opisane w druku czarnym, czyli dla widzących. Pierwsza dziurka ma numer 01, kropka, a po prawej stronie dziurki jest w Braille'u 01. Kropka. Po co ten czarny druk? Ano ten czarny druk jest potrzebny członkom komisji tak naprawdę, żeby oni wiedzieli, jaką kartę osobie niewidomej dają. Jeśli chodzi o osoby słabowidzące, to niestety karty do głosowania, już te prawdziwe, nie spełniają funkcji, nie są w prawidłowym druku powiększonym zrobione.
Czyli, ale to nie mówię o nakładkach, mówię o kartach wyborczych. Okręgowe komisje wyborcze, które zamawiają takie nakładki, kontrolują proces powstawania, jakość. Osoby niewidome są do tych komisji powoływane, które sprawdzają czytelność pisma Braille'a, szczytują teksty, czy nie ma gdzieś błędu albo czegoś takiego, także pod tym kątem jest to zrobione bardzo dobrze. Natomiast jest jeden minus. Te nakładki miały dać samodzielność osobom z dysfunkcjami wzroku, a nie do końca dają, ponieważ co mi z tego, że ja mam nakładkę, załóżmy, że nie widzę, mam nakładkę, a nie mam w piśmie Braille'a spisu tych ludzi, którzy są na kartach do głosowania. Tego nie ma w Braille'u. I mam do wyboru albo poprosić członka komisji wyborczej, żeby mi przeczytał, czyli problem, bo muszę zapamiętać ileś nazwisk z iluś list wyborczych i dopiero nałożyć nakładkę na tą listę, którą wybrałem i na ten numer. To jest trudne. No jest jeszcze inna opcja, bo mogę w internecie przeczytać, na jakiej liście wyborczej kto ma jakie miejsce. Ale powiedzmy sobie, że tych osób, które posługują się internetem, jeśli chodzi o niewidomych, to nie jest 100% populacji. Z drugiej strony, jak mówią moi niewidomi koledzy, pierwszy krok został zrobiony. Także teraz już <laughs> mówią, dopilnujemy, żeby w przyszłych wyborach było tak, jak stuprocentowo powinno być.
Czy są jakieś takie dane szacunkowe, ile mniej więcej w Polsce takich nakładek będzie wydrukowanych, żeby niewidomi mogli korzystać z tego?
Trudno mi powiedzieć o szacunkach, ponieważ to jest tak. Niektóre komisje, okręgowe komisje wyborcze przeprowadziły takie robocze sondaże w swoich okręgach Polskiego Związku Niewidomych i dostosowują się do tych ilości. Niektóre komisje robią tak, że zakładają, że w każdej komisji wyborczej są 3 komplety nakładek, bo jedna do Sejmu, jedna do Senatu, razy 3. Ale są takie komisje, które znają doskonale sytuację regionu swojego i wiedzą, że po jednej nakładce w zupełności wystarczy na komisję. Są i takie okręgowe komisje wyborcze, które zamawiają po kilka tysięcy tych nakładek.
Przed wyborami. Niewidzialni FM. Wszystko na temat niepełnosprawności w jednym miejscu.